Brytyjski geograf i językoznawca przedstawia geograficzne i statystyczne niespodzianki dla Szczecinian. I nie tylko. Witam serdecznie. W tym filmie chciałem podzielić się z Wami kilkoma ciekawostkami na temat położenia geograficznego Szczecina względem Niemiec, Słowenii i Danii. Załóżmy, że Twój nauczyciel czy wykładowca zadaje Ci następujące zadanie. Uszereguj następujące cztery miasta od położonego najdalej na wschód do położonego najdalej na zachód. Szczecin w Polsce, Frankfurt nad Odrą w Niemczech, po niemiecku Frankfurt an der Oder, Lublana w Słowenii, po słoweńsku Ljubljana, Nexø w Danii, po duńsku Nexø. Uwaga! W tym filmie współrzędne mierzone są w stopniach i minutach. Szczecin jest siódmym co do liczby ludności miastem w Polsce po Gdańsku, a zarazem trzecim co do powierzchni po Krakowie. Miasto to jest bardzo ważnym portem międzynarodowym. Położone jest nad Odrą, czyli trzecią co do długości rzeką w Polsce, po Warcie. Frankfurt nad Odrą leży we wschodniej części Niemiec, w kraju związkowym Brandenburgia, tuż przy granicy z Polską. Uwaga! Frankfurtu nad Odrą nie należy mylić z Frankfurtem nad Menem. Lublana jest stolicą i największym miastem Słowenii. Położona jest mniej więcej w połowie drogi między Chorwacją, Austrią i Włochami. Nexø jest drugim co do liczby ludności miastem na duńskiej wyspie Bornholm po Rønne. Miasto to jest największym portem rybackim wyspy. Na pierwszy rzut oka wydaje się, że jest to łatwe zadanie. Polska jest położona w Europie Środkowej. Od północy kraj ten graniczy z Rosją, z jej obwodem kaliningradzkim. Od północnego wschodu z Litwą. Od wschodu z Białorusią. Od południowego wschodu z Ukrainą. Od południa ze Słowacją. Od południowego zachodu z Czechami, a od zachodu z Niemcami. Niemcy są państwem federacyjnym położonym w zachodniej i środkowej Europie. Kraj ten graniczy od wschodu z Polską i Czechami, od północy z Danią, Od północnego zachodu z Niderlandami, od zachodu z Belgią i Luksemburgiem, od południowego zachodu z Francją, od południa ze Szwajcarią, a od południowego wschodu z Austrią. Słowenia jest państwem położonym w Europie Środkowym nad Adriatykiem. W latach 1945 do 1991 była częścią Socjalistycznej Federacyjnej Republiki Jugosławii. Obecnie niepodległa Słowenia graniczy od północy z Austrią, od północnego wschodu z Węgrami, od wschodu i południa z Chorwacją, a od zachodu z Włochami. Kontynentalna Dania graniczy od południa z Niemcami, zaś przez cieśninę Sund sąsiaduje ze Szwecją. Kraj ten rozciąga się znacznie dalej na zachód niż teren byłej NRD, a Frankfurt nad Odrą położone jest na samym wschodzie terenu byłej NRD. Zachodnie regiony przybrzeżne Danii leżą naprzeciwko Szkocji i Anglii Północnej. Wielu ludzi sądzi, że wszystkie kraje słowiańskie położone są dalej na wschód niż cała Dania oraz całe Niemcy. Zatem większość ludzi sądzi, że albo Szczecin, albo Lublana musi być położona najdalej na zachód, a następnie Frankfurt nad Odrą. A Nexø w Danii leży najdalej na zachód. Ale czy to prawda? Niezupełnie. Wyspa Bornholm położona jest 150 km na południowy wschód od Kopenhagi. A Nexø leży na wschodnim wybrzeżu wyspy. Jeśli jedziesz prosto na południe od Nexø, to lądujesz na wybrzeżu Polski, w gminie Gryfice leżącej w województwie zachodniopomorskim. Miasto Gryfice leży 69 km na północny wschód od Szczecina. Zatem wbrew utartym przekonaniom najdalej na wschód położonym z tych miast jest Nexø. Na 15 stopniach 9 minutach długości geograficznej wschodniej. Następnie i Frankfurt nad Odrą, i Szczecin. Oba miasta położone są na 14 stopniach 33 minutach długości geograficznej wschodniej. Tak, Szczecin w Polsce i Frankfurt nad Odrą w Niemczech leżą na tej samej długości geograficznej.
A najdalej na zachód położonym z tych miast jest Lublana, na 14 stopniach 30 minutach długości geograficznej wschodniej. Lublana jest położona w części zachodniej Słowenii, zaledwie 66 km od granicy z Włochami. Oczywiście to może wielu ludzi zaskoczyć, ale prawda jest taka, że Dania i Niemcy rozciągają się dalej na wschód niż większość ludzi sądzi, a Polska, Słowenia oraz teren byłej Jugosławii dalej na zachód. Najbardziej na zachód wysuniętym punktem w Polsce znajduje się w okolicach wsi Osinów Dolny, leżącym w województwie zachodniopomorskim. Jego długość geograficzna wynosi 14 stopni 8 minut na wschód od południka zerowego. W związku z tym Polska rozciąga się dalej na zachód niż Neapol we Włoszech, po włosku Napoli, miasto Linz w północnej Austrii, po niemiecku Linz, oraz miasta portowe Karlskrona w Szwecji, po szwedzku Karlskrona, i Bodø w Norwegii, po norwesku Bodø. Najdalej na wschód wysuniętym skrawkiem Danii jest skała Østerskær, znajdująca się w archipelagu Ertholmene na północny wschód od Bornholmu. Jej długość geograficzna wynosi 15 stopni 11 minut na wschód od południka zerowego. Tym samym Dania rozciąga się dalej na wschód niż Żary w województwie lubuskim oraz miasta portowe Rijeka i Misrata, czyli trzecie co do wielkości miasta odpowiednio w Chorwacji i Libii. Najdalej na zachód wysunięty punkt Słowenii oraz byłej Jugosławii znajduje się w okolicach wsi Breginj, czyli przy granicy z Włochami. W związku z tym teren byłej Jugosławii rozciąga się dalej na zachód niż miasto Falköping, leżące w zachodniej Szwecji, Berlin, Ancona w środkowych Włoszech oraz miasto Pasawa w kraju związkowym Bawarii, leżącym w południowych Niemczech. Po niemiecku Passau. W latach 1949 do 1989 Bawaria należała do ówczesnej RFN, znanej również jako Niemcy Zachodnie.
Innymi słowy, podczas zimnej wojny Jugosławia rozciągała się tak daleko na zachód, co zachodnia Szwecja, środkowe Włochy, a nawet tak zwane Niemcy Zachodnie. Najdalej na wschód wysuniętą miejscowością w Niemczech jest wieś Zentendorf, znajdująca się w kraju związkowym Saksonia, po niemiecku Sachsen. Miejscowość ta położona jest na 15 stopniach 2 minutach długości geograficznej wschodniej. Zatem Niemcy rozciągają się dalej na wschód niż Szczecin i Praga oraz miasto Zgorzelec leżące w województwie dolnośląskim. Na marginesie. Patrząc na mapę Niemiec przed zjednoczeniem, nie sposób nie zauważyć, jak daleko na wschód rozciąga się terytorium byłej RFN, a jak daleko na zachód rozciąga się terytorium byłej NRD. Najdalej na wschód wysuniętą gminą na terenie dawnej RFN jest Breitenberg. Położona jest w kraju związkowym Bawaria przy granicy z Austrią. Jej długość geograficzna wynosi 13 stopni 48 minut na wschód od południka zerowego. W związku z tym miejscowość ta położona jest dalej na wschód niż Drezno, stolica kraju związkowego Saksonia, oraz kurort Rovinj, leżący w zachodniej części Chorwacji. Odległość między Dreznem a granicą polsko-niemiecką wynosi zaledwie 85 kilometrów. Najdalej na zachód wysuniętą miejscowością na terenie dawnej NRD jest miasto Geisa, leżące w kraju związkowym Turyngia, po niemiecku Thüringen. Paradoksalnie flaga Turyngii jest podobna do flagi Polski. Miasto Geisa położone jest na 9 stopniach 57 minutach długości geograficznej wschodniej. Tym samym teren dawnej NRD rozciąga się dalej na zachód niż Hamburg. Oraz miasto Aalen, leżące w kraju związkowym Badenia-Wirtembergia, po niemiecku Baden-Württemberg, na południowym zachodzie Niemiec. A nawet miasto Scuol, leżące we wschodniej Szwajcarii. Tak, podczas zimnej wojny tak zwane Niemcy Wschodnie rozciągały się tak daleko na zachód jak Szwajcaria. Niesamowicie! Mam nadzieję, że ten film Ci się spodobał. Jeżeli tak, to nie zapominaj, aby dać mi łapkę w górę, skomentować ten film oraz oczywiście zasubskrybować mój kanał. I nie przegap moich innych filmów w języku polskim. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.